Gdy Braun coś wypowiada, to system później realizuje. To nie jest przypadek, że Braun mówi, potrzebujemy energii atomowej, proszę bardzo, nagle mamy Westinghouse i rządy jego kolegi Mateusza Morawieckiego, jego kolegi Braun, przyjaciel Kornela Morawieckiego, agenta CIA, to przypadek jest, tak? I nagle mamy plan wciśnięcia nam jakichś reaktorów jądrowych. Braun mówi, Polska powinna mieć broń atomową. Proszę bardzo, od razu mamy program Nuclear Sharing wprowadzany przez rządy Morawieckiego i Dudę. Braun mówi, zapraszamy Ukraińców do wykupowania majątków w Polsce. Proszę bardzo, chwilę później mamy potężną falę emigracji z Ukrainy. I tak dalej, i tak dalej. Przez lewy antysystem przepycha system korporacje. Ja puszczę tego Brauna. Tak dla przypomnienia, bo dziś tą swoją narracją konfrontacyjną, antyukraińską przykrył Państwu wiedzę o sobie.
Że to my mamy trzymać na dystans tych naszych pobratyńców, tych naszych braci, dzieci tej samej cywilizacji.
Drogi wyborco, zanim po raz kolejny od 89 roku wybierzesz na prezydenta podstawionego przez Wall Street swojego oprawcę, posłuchaj tego proukraińskiego i nacjonalistycznego kandydata, co mówi o swoich braciach ukraińskich spod czerwono-czarnej flagi. Jakie to mu się marzy imperium polsko-ukraińskie i Rzeczypospolita Obojga Narodów przy akompaniamencie kapitału Wall Street, który stoi za panem Braunem. Czy chcesz takiego prezydenta, który chce połączyć Polaków i Ukraińców i wprowadzić karę śmierci dla ciebie?
Pomyślne rozwiązanie tak sprawy ukraińskiej jak polskiej to jest
Proszę Państwa, to są słowa Brauna z lutego 2014 roku.
integracja Międzymorza Bałtycko.
Integracja Międzymorza. Projekt Międzymorze to jest projekt, proszę Państwa, Deep State'u. Ja mówiłem o tym, pchali to wtedy, to okolice Brauna to pchały. Jakie Międzymorze? Wy się puknijcie, przecież to jest projekt amerykański. To ci ludzie, ci funkcjonariusze CIA i beneficjenci dużych pieniędzy od kapitału, potem uczelnie tworzą za te pieniądze, to oni pchali ten projekt. Ja mówiłem, to jest pas spalonej ziemi dla nas. Żadnego Międzymorza. To nie jest nasz projekt. To jest do głupków kierowane, którym się marzy dawna Polska, tam XVI-wieczna bzdura, tego nigdy nie będzie. Żerują na waszej chciwości. Ograbili was z majątku. Braun tworzył filmy dokumentalne w latach 90., usprawiedliwiające, jaki to ten PRL był zły, jak teraz to będzie dobrze. Jacy to komuniści byli źli, teraz to będzie dobrze. Pooglądajcie sobie filmy Brauna do cholery, sami spójrzcie, co to za człowiek jest.
Ale dalej, dalej, panie Grzegorzu, dalej.
Adriatycko-Czarnomorskiego. Chodzi o budowę imperium w tej części świata. To jest dobra okazja, powiem wprost,
Proszę państwa, te argumenty syła, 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 silni. Proszę państwa, no to oni zawsze żerują na tych prymitywnych osobach. Silni będziemy, silni. Nigdy nie będziemy silni, jak nie będziemy mądrzy. Panie Grzegorzu, niech o naszych braciach pan powie.
żeby wrócić do Lwowa. Tak, o, Ukraina się rozpadnie i my wtedy, panie, będzie Polska od pierwszego. Co będzie miało ich znieczulić na rozmaite inne operacje, które zostaną dokonane na tych krajach. Jestem przekonany, że jeżeli mamy wracać do Lwowa, to wyłącznie na tej zasadzie, że jak dzisiaj to bardzo trafnie kolega sympatyczny mi taką formułę podpowiedział i ona bardzo mi się spodobała, więc ją tutaj powtórzę. Niech do tego dojdzie, że Polacy wykupią pół Lwowa, że Polacy wykupią połowę kamieniczek przy lwowskim rynku, a w tym samym czasie niech się Ukraińcy tak wzbogacą, żeby wykupić połowę kamieniczek w Przemyślu i ćwierć rynku krakowskiego. I proszę
To, co Braun wcześniej zmiękczy w umysłach tych mniej inteligentnych ludzi antysystemu, to potem się realizuje. Azowcy, bo się wzbogacili, panie Braun, na dystrybucji pomocy humanitarnej i wojennej. No i teraz wykupują. To spełniło się pana marzenie. Proszę państwa, on na każdym etapie robi odwrotnie niż trzeba. Wtedy ta emigracja była niepotrzebna, ale dziś jest niepotrzebna walka z nimi. Gdy będziecie państwo głosować na Brauna, zastanówcie się, przecież temu człowiekowi nic się nie dzieje, jak on musi być w tej hierarchii światowej wysoko. Za to wszystko, co odwala, jemu się nic nie dzieje. A nie chcę już tam się odwoływać do jego rodziców. Tak jadą sobie do Stanów i od razu praca na uczelniach. My tam gary myliśmy, jak pojechaliśmy. Ja bym tego nawet nie pokojarzył. Gdyby nie to, że doświadczam bardzo skomplikowanych akcji ze strony zwolenników Brauna. To są bardzo poważne operacje psychologiczne. Oni mówią, że ja promowałem, proszę państwa, szczepienia. To się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści. To Braun wtedy, gdy go ścigali różni ludzie i pytali, pan się zaszczepił jako poseł czy nie? To nasza prywatna sprawa. Chodziło o posłów Konfederacji. Do tej pory nie wiemy, czy się zaszczepili, czy nie. Co tam jeszcze dla Ukraińców pan miał wtedy, panie Grzegorzu?
I proszę bardzo, niech będą tak zasobni, bogaci, niech się tak dorobią, między innymi na kontaktach, tych prawdziwych, autentycznych kontaktach. I w związku z tym
No to się dorobiali, zgodnie z pana zaproszeniem. Burdele założyli na Podkarpaciu.
Zauważcie Państwo, trwa cały festiwal serdeczności wobec Ukraińców i dalej nikt nie mówi, co praktycznie zrobić, żeby normalni ludzie z Kijowa i z Lwowa mogli przyjechać do Polski, nie płacąc ciężkich dla siebie pieniędzy za wizę
Proszę Państwa, promotor darowizn dla Ukraińców, żeby nie musieli płacić ciężkich pieniędzy, żeby im zwolnienia robić, to potem wprowadzał, proszę Państwa, system. Zawsze bombardowanie wstępne, urabianie ludzi było przepychane przez lewy antysystem. Wprowadzał, tak, panie Grzegorzu. Potem się spełniły pana marzenia i rządy PiSu, jak i te teraz, fundują Ukraińcom różnego rodzaju darowizny, tak żeby nie musieli płacić pieniędzy za wizę. Spełniły się pana marzenia.
i nie stojąc w upokarzających kolejkach po te wizy. Co z tym zrobić? Co zrobić z tym, żeby można było dokonywać transferów finansowych między Kijowem a Warszawą?
Tak, i jesteśmy
<clears throat> Tu są jakieś wstawki jeszcze porobione. Jak tu pomóc Ukrainie, żeby pieniądze były? To wszystko potem zostało wprowadzone. To co Braun w 2014 roku w lutym wymarzył.
wdzięczni za opłatę i możliwość korzystania z Starlinków. Przecież Polska wydała około 200 milionów dolarów i to jest bardzo ważne dla naszego wojska.
Jak w obrębie tej samej cywilizacji. Ukraińcy muszą zatrzymywać się na długie godziny na tej żelaznej kurtynie, która zapadła w środkowej Europie, no na naszą korzyść, że ona jest przesunięta na wschód od Polski,
No, <clears throat> wtedy pan Grzegorz jakby przewidział, że po Majdanie będą wykupowane majątki na Ukrainie i żeby to keine Grenze, żeby tej granicy nie było.
a nie stoi na zachód, ale jakież to jest upokarzające i jakie to jest straszne, jakie to jest sprzeczne z całą naszą tradycją, że to my mamy utrzymywać tę żelazną eurokołchozową kurtynę, prawda? Że to my mamy trzymać na dystans tych naszych pobratymców, tych naszych
Pan Grzegorz właśnie powiedział o przesunięciu granicy pod Rosję, czyli włączyć Ukrainę do naszego tu wspólnego kołchozu. To jego marzenie z 2014 roku, które niemal Ursula von der Leyen dopięła.
braci, dzieci tej samej cywilizacji.
Wspieramy Ukrainę i będziemy wspierali. Wspieramy Ukrainę militarnie, przesyłając wsparcie, szkoląc ukraińskich żołnierzy i funkcjonariuszy. I wspieramy Ukrainę i będziemy wspierali Ukrainę politycznie.
W jej drodze do członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim, w NATO, w największym sojuszu obronnym świata, jak i na jej drodze do Unii Europejskiej, która, mam nadzieję, wkrótce zakończy się pełnym członkostwem.
A zatem dzisiaj trzeba pracować nad tym, żeby jak się odemknie na nowo uchyli jakieś okienko koniunktury politycznej, to żeby sobie jeden Polak z drugim Ukraińcem nie opowiadali bredni o naprawianiu demokracji, tylko żeby się zabrali za budowanie poważnego państwa, prawda?
Wspólne państwo. Niech się Polak z Ukraińcem biorą za budowanie wspólnego państwa. To jest wojna domowa. Oby jak w poprzednich przypadkach się wszystko sprawdziło, co sobie wymarzył Braun, to się mu nie udało. Nie podoba się panu koncepcja Unii Europejskiej. No, tak samo jak się wielkiemu kapitałowi ona nie podoba, bo była wymierzona przeciwko niemu, a że później wielki kapitał zainwestował w niektórych polityków europejskich i ta Unia zaczęła się dziwnie zachowywać, to już jest inna sprawa.